Cześć Wam, moi drodzy widzowie, witam Was jesiennie, ale bardzo ciepło, słonecznie i tak samo pozwólcie mi przywitać mojego dzisiejszego gościa, którego już znacie zresztą, Martę Stankiewicz. Cześć, Marta.
Witajcie kochani, witaj Zygi, dziękuję, że mogę tu być.
Moi drodzy, pewnie Martę pamiętacie, może bardziej nawet pamiętacie jej córkę, Amelkę, bo mieliśmy okazję, przygodę spotkać się nie tylko tutaj w studio na nagraniu, ale również z Martą i z twoją córką Amelką osobiście, prywatnie, tu w Teksasie, prawda?
Tak. Cudowne spotkanie.
Moi drodzy widzowie, pamiętacie Amelkę? Nagrywałem. Amelka to cudowna dziewczynka, śliczna, piękna, ale ma jeden problem, bo nie mówi. No i wtedy <clears throat> wy w sumie złożyliście się również na to, że pomogliście Marcie i Amelce, żeby mogła się odbyć pewna terapia. Marta, opowiedzmy o tym, co się wydarzyło.
Na początku chciałam podziękować tym wszystkim cudownym aniołom, które nam w ogóle pomogły w tym, abyśmy mogli pojechać na tą terapię. Dziękuję też serdecznie grupie taka cudowna grupa jest na Facebooku, która pomaga też w takich wydarzeniach, kiedy są potrzebne finansowe pomoce dla dzieci, które potrzebują właśnie jakiejś takiej pomocy. I oni naprawdę też bardzo dużo włożyli w to swojej pracy i serca, abyśmy mogli tam pojechać. I co się wydarzyło?
Tak właśnie się o tym dowiedziałem, Marta, w Chicago, że tam popłynęła też dużo pomoc, duże serce, więc za to wam wszystkim dziękujemy.
Tak.
Co tam zatem było w Austin?
Tak.
Bo to się odbyło wszystko w Austin, w pewnej klinice, prawda?
Mhm. A klinika nazywa się Neurosolutions. Jest to klinika, która znajduje się w Austin, w Teksasie. I to jest klinika, która zajmuje się właśnie dziećmi, które mają jakieś problemy związane z mózgiem i z nerwowym systemem. Jak pojechaliśmy tam do tej kliniki, było to naprawdę niesamowite doświadczenie, niesamowite przeżycie. Pierwszy dzień był dla nas ciężkim dniem, dlatego że ona nie chciała współpracować, nie chciała wykonywać tych wszystkich poleceń, które oni jej dawali, czy brać udział w tych wszystkich terapiach, a więc nie było łatwo, ale takie chciałabym, żebyście wiedzieli porównanie między pierwszym dniem i ostatnim, Że pierwszego dnia, na samym końcu jakby tego dnia, ona miała taką terapię takim laserem uderzeniowym, że był taki odgłos, taki pyk, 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 pyk. I ja ją trzymałam rękoma i nogami i nie mogłam jej była utrzymać. Ona po prostu dostawała tam jakiegoś ataku. No było to ciężkie dla mnie było. Ja po prostu po tym dniu byłam taka wycieńczona. Ale tego dnia, po zakończeniu tych wszystkich terapii, poszłyśmy się przejść z Amelią. I jak jechałam w ogóle na tę terapię pierwszego dnia, poprosiłam tak Boga o to, aby dał mi jakiś znak w kształcie serca, żebym wiedziała, że wszystko będzie dobrze. I po terapii.
Pozwolisz, Amelia, bo ja będę w trakcie montażu dodawał te obrazy, które mi wysłałaś. No i to, co teraz tu widzicie zamiast mnie, to właśnie to serduszko.
Dobrze, dobrze. Tak, i szłyśmy właśnie na ten spacer i od razu po prostu tak jak wyskoczyło dla mnie to serduszko na tej ziemi, uśmiechnęłam się i tylko powiedziałam: dziękuję. Podniosłam to serduszko i wzięłam sobie je na pamiątkę. No niesamowite po prostu te emocje, te doświadczenia. Każdego dnia widziałam w Amelii zmiany. Każdego dnia widziałam, jak jej system nerwowy się uspokajał. Widziałam, jak inaczej się zachowuje. Jednego dnia w powrocie z terapii jechałyśmy samochodem i ja wyjęłam z torebki jabłko i zapytałam się Amelii: Amelia, you want apple? A ona po prostu automatycznie, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie, powiedziała apple i wzięła ode mnie to jabłko.
Wow. Pierwsze słowo?
A więc to było tak, pierwsze takie mocne słowo i takie czyste, takie piękne. A więc każdego dnia po prostu przynosiło coś nowego. I każdego dnia przeżywałam to w jakiś inny sposób. Ale może zapomniałam jedną rzecz powiedzieć na samym początku, że pani doktor, która nas prowadziła w tej klinice, pierwsze pytanie, które się zapytała, to było, co wydarzyło się w Amelii życiu, że zamroziło jej system nerwowy. A więc ta regresja była spowodowana zamrożeniem systemu nerwowego i to ma bardzo wielki sens. O, Amelka tu do nas przyszła. Z obciętymi włoskami, bo wyrywa sobie, a więc żeby jej ułatwić życie i mniej bólu, to po prostu doszłam do wniosku, że powinniśmy jej te włoski obciąć.
Jest obcięta.
A więc widać było po prostu, że to zamrożenie tego systemu nerwowego zaczynało gdzieś tam puszczać i widać było, jak ona się zmienia każdego dnia.
A znalazłaś odpowiedź na pytanie pani doktor? Skąd to?
Tak, tak i nie. Dlatego, że to jest coś, czego ja nie mogę jakby udowodnić, ale na pewno coś, co jest związane niestety z jej tatą, bo od kiedy wróciłyśmy z terapii, Amelka dostaje po prostu ataku paniki, jeżeli musi być w okolicy domu taty.
Mhm.
I to do takiego stopnia, że właśnie zaczęła się z powrotem ta regresja, zaczęła z powrotem zamykać się w sobie, co spowodowało, że bo tak ciężko jest, kiedy mama widzi, że dziecko zaczyna się rozwijać i zaczyna już rozkładać te skrzydła i zaczyna mówić.
Mhm.
I potem wchodzi znów ten taki moment, kiedy widzę tą regresję i kiedy widzę, że przez ten stres, który tak naprawdę nie jest do końca potrzebny, dziecko zaczyna znowu zamrażać swój system nerwowy i to po prostu jest dla mnie bardzo mocnym przeżyciem. Ale porozmawiałam o tym z jej tatą, przedstawiłam mu fakty, przedstawiłam mu też fakty ze szkoły, bo ja każdego dnia dostaję raport ze szkoły, jaki ona miała dzień.
Bo Amelka chodzi do szkoły.
Tak, ona chodzi do normalnej szkoły. I pani mi zawsze wysyła właśnie raport i ten pierwszy miesiąc był tak cudowny. Cały czas dostawaliśmy takie piękne notatki, że ona sobie cudownie radzi, że ona cudownie współpracuje z panią z logopedą, że robi to, co się do niej mówi. Także to było piękne. I potem były takie właśnie 2 tygodnie, kiedy ona dostawała notatki, że ona wyrywa sobie włosy, że sama siebie bije, że płacze, krzyczy, w ogóle nie współpracuje z nauczycielami.
Trudne.
I ja to wszystko przedstawiłam tacie.
Mhm.
Wytłumaczyłam mu, że dla dobra naszego dziecka musimy zmienić po prostu tą taktykę spotykania się z nią. I poprosiłam go o to, aby przychodził do Amelii, tutaj do nas, do apartamentu. Brał ją na plac zabaw czy na hiking, gdzieś, gdzie jest blisko domu, gdzie ona zna to miejsce i jest w tym miejscu bezpieczna i czuje się w tym miejscu bezpieczna.
Wczoraj miałam takie doświadczenie z nią, że przez to, że jakby nie jeździmy w ogóle w tamtą stronę, gdzie jest do taty, bo jak ze szkoły wyjeżdżamy, jedziemy w prawo do nas do domu, w lewo do taty do domu. I wczoraj chciałam jechać do sklepu, chciałam jechać na skróty i skręciłam właśnie w lewo i ona od razu wpadła w panikę i zaczęła płakać.
Mhm. W lewo.
A więc ja po prostu zawróciłam z powrotem, żeby jej nie stresować, ale jest to bardzo ciężkie, naprawdę bardzo ciężkie.
Mhm.
I no nie jest łatwo to wszystko tak rozwiązać, żeby było dobrze, ale zauważyłam też bardzo duże zmiany od kiedy ona nie jeździ do taty do domu, bo tu znów zaczęła się wyciszać, znów zaczęła przynosić piękne notatki ze szkoły, a więc jest ta różnica.
Mhm. Wiesz, to wygląda tak, jakby, mówię teraz do widzów, jakby świadomość została zamknięta w ciele, które się nie potrafi wyrazić i bardzo chce się wyrazić i wtedy ona traktuje to ciało jako coś, co ją zamyka.
Mhm. Tak.
Prawda? Mhm.
Tak, tak. Jak wróciliśmy właśnie też z terapii i tato się z nią spotkał, no i on mi powiedział po pobyciu z nią przez pół godziny, że ta terapia w ogóle nie podziałała. Jedyne, co on zauważył, to jest to, że ona się bardziej boi.
Mhm.
I ja wtedy miałam konsultację właśnie z tą panią doktor z Teksasu, która nas prowadziła i jej to powiedziałam. I ona do mnie powiedziała, wiesz, no to jest bardzo cenna uwaga, dlatego że ona już nie jest w zamrożeniu, ona pokazuje to, co czuje, a więc ona pokazuje swoje emocje.
Mhm. Emocje.
I to tylko oznacza, że terapia podziałała i że tutaj widać po prostu te rezultaty. Teraz wracając do Mhm.
To chciałbym cię zapytać właśnie o tą terapię. Na czym ona polegała?
Tak. To były przeróżne terapie. Przede wszystkim polegało na stymulacji mózgu, a więc różnego rodzaju, nawet takie coś, że leżenie na takiej wielkiej piłce, kiedy ona leży na plecach i oni bardzo robią szybki ruch, żeby ona miała takie wrażenie, jakby się chciała wystraszyć.
Mhm.
Różnego rodzaju lasery, różnego rodzaju światła, więc czerwone, podczerwone, zielone, używają właśnie tak tylko po to, żeby tym kącikiem oka stymulować też ten mózg. Mają tam te wibracyjne łóżka, a więc też to używają.
Mhm.
Mają różnego rodzaju takie programy na telewizorze, że to wygląda tak, jakby ona była w tunelu i ona stoi właśnie na takim wibracyjnym łóżku i tak jakby cały czas ruchy ciała idą z tym tunelem.
Sound bath bed mieli, a więc taki, tak, miałam okazję z tego skorzystać, a więc coś niesamowitego.
Łóżko dźwiękowe.
Łóżko dźwiękowe, gdzie kładziesz się, zakładasz słuchawki, i jak przechodzą te odgłosy, to jest takie wrażenie, jakby one przechodziły nie tylko przez twoje uszy, ale przez twoje całe ciało.
Mhm.
A więc bardzo ciekawe, Ameli też się to podobało. Mieli też takie łóżko z czerwonym i zielonym światłem.
To widziałem właśnie, teraz puszczam zdjęcie tego, bo ja dostałem te zdjęcia od ciebie.
Tak. To było też bardzo przyjemne i bardzo wyciszające. Ja kładłam się do tego łóżka razem z nią i po prostu ja zasypiałam. <laughs> A więc bardzo takie relaksujące to było.
Relaksujące.
Tak, używali też takiego coś, co wygląda jak długopis, że dotykają specyficzne miejsca w ciele, aby właśnie ten układ sensoryczny
Pobudzić.
uspokoić i pobudzić. I używają właśnie tego miejsca w uchu, tutaj, tak po środku, co jest to miejsce, nadgarstka i tutaj troszkę nad nadgarstkiem, co jest taka dziurka, no nie?
Mhm. Mhm.
Co oni jeszcze tam takiego używali? Aha, ale jedna z tych terapii, którą próbowaliśmy użyć, ale nie dało rady, to jest taka terapia, gdzie zakładają taką kamizelkę bardzo ciężką i takie spodenki i łączą to wszystko gumkami, a więc ciało jest bardzo mocno ściśnięte.
Mhm. Mhm.
To było właśnie poniedziałek, ten drugi poniedziałek, jak zaczęliśmy drugi tydzień i oni tak, oni założyli jej tą kamizelkę.
To już po wizycie u mnie. Mhm.
Zanim jej założyli, to ona już zaczynała wchodzić właśnie w taki stan paniki, bardzo płakała, tak nie wiedziała w ogóle, co się z nią dzieje. Jak już założyliśmy jej to wszystko, stwierdziliśmy, że weźmiemy ją na spacer, bo ona uwielbia spacery, że może ona zapomni o tym, że ona to na sobie ma, ale niestety ona po prostu nie umiała z tego wyjść, z tej paniki i już po drodze zaczęliśmy jej to zdejmować, ale ona wpadła po prostu w tą panikę taką mocną, że nie dało rady ją uspokoić.
Nie dało się.
Ona mi nigdy nie zrobiła krzywdy wcześniej, nigdy, nigdy mnie nie atakowała w żaden sposób, a więc dla mnie to było też takie nowe przeżycie i ona po prostu szczypała mnie, gryzła, biła, jakby nie wiedziała, co ma zrobić ze sobą i ze mną.
Mhm.
Potem pomalutku zaczęła się uspokajać i uspokajać, ale wtedy ja się nie mogłam już uspokoić, po prostu łzy leciały mi cały czas. Jedna z tych terapeutek w końcu powiedziała: słuchaj, Amelia już się uspokoiła, wyjdź po prostu na dwór i spróbuj się uspokoić. No i ja wyszłam, stanęłam tak w rogu, żeby mnie nikt nie widział, i zaczęłam krzyczeć i płakać.
Tak jakbym nie mogła w ogóle złapać tchu ani powietrza. Przyszła jedna z tych terapeutek. Amelku, nie rozbieraj się, Niunia.
<laughs>
<chuckles> Przyszła jedna z tych terapeutek i zaczęła masować plecy, potem przyniosła mi wodę i zimny ręcznik, żeby też mnie trochę uspokoić, ale trochę się uspokoiłam, ale łzy mi cały czas dalej leciały, jakbym nie mogła w ogóle tego zatamować i całe ciało zaczęło się trząść. A więc taka byłam, nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, bo tak naprawdę nigdy czegoś takiego nie doświadczyłam. I ciężkie to było naprawdę przeżycie. W końcu jedna z tych kobiet przyszła i mi mówi: słuchaj, może teraz jest czas, żeby zająć się mamą.
Mhm.
I wzięła mnie do oddzielnego pokoju. Wzięło mnie do tego pokoju, położyło mnie pod czerwonym światłem. Jedna z tych pań używała właśnie ten długopis, żeby uspokoić ten mój system nerwowy. Druga masowała mi stopy olejkami eterycznymi.
Mhm.
I potem przyszła ta pani doktor, która nas prowadziła, przytuliła tak swoją głowę do mojej głowy i zaczęła razem ze mną płakać. I potem mówi, czy ja mogę się z tobą pomodlić? I zaczęłyśmy się modlić i wtedy wszystkie zaczęłyśmy płakać. To było to niesamowite doświadczenie, że one po prostu tak się mną zaopiekowały, że ja zawsze taka staram się być silna, ale tego dnia po prostu pękłam, bo nie dało rady już być silną. Ale doświadczenie to było tak bardzo niesamowite, jak niesamowici ci ludzie w tej klinice są, że oni widzą nie tylko dziecko, ale też rodziców.
Empatyczni.
Wow. <chuckles>
Marta, myśmy się spotkali w połowie tej terapii u nas tam w takim powiatowym miasteczku Blanco i ja sobie wtedy pomyślałem, że chyba będzie najlepiej, gdybyśmy się spotkali nad wodą, bo zapytałem cię, czy Amelka lubi wodę, ty mówisz, że tak.
Tak.
I wiesz, kiedy was obserwowałem i ciebie, i Amelkę, to wydawało mi się, że jesteście najszczęśliwszymi dziewczynami na świecie. Tyle było w was radości, tyle, wiesz, patrzyłem na nią, jak ona szła nad tą rzekę, tam na tą tamę, gdzie był ten basen w rzece i to był dość kawałek, a ona już chciała tej wody, już chciała do niej wejść.
Tak.
Było w jej oczach widać takie pełnia szczęścia. To był ten moment, w którym ty czułaś, że to wszystko może się wydarzyć i że ten czas, kiedy Amelka wróci do siebie, jest właśnie przed wami, prawda?
Tak. I właśnie wtedy też coś się wydarzyło.
Bo będąc w tej wodzie, jakby wcześniej Amelka nie rozumiała, co to znaczy żarty, tak? Takie wygłupianie się.
Aha.
I na tym basenie, co się wydarzyło, to było to, że tam w jednym miejscu była bardzo głęboka woda, a ja nie umiem dobrze pływać, a więc bałam się, żeby ona nie poszła na tą głęboką wodę. I za każdym razem, kiedy ona tam się zbliżała, to ja stawałam tak, że chciałam ją tak złapać i jej się to tak bardzo podobało, że ona naprawdę zaczęła ze mną żartować i zaczęła specjalnie płynąć szybko w drugą stronę, żebym ja jej nie mogła złapać.
Tak.
A więc to też było coś nowego, coś, co mogłam była zauważyć, że zmiany nawet w tym myśleniu, że można tak tą mamę wyprzedzić i się da i sobie popłynę na tą głęboką wodę, a może mama mnie złapie albo nie. A więc to też było takie piękne, a w ogóle obserwowanie tych zmian, no to dla mnie, dla mamy, która po prostu jest z tym dzieckiem na co dzień i widzi, i też jak bardzo ciężkie to jest, żeby z takim dzieckiem się opiekować i żeby temu dziecku właśnie dać tą szansę na ten rozwój. Ja jej naprawdę na bardzo wiele pozwalam.
Mhm.
I ona jest bardzo samodzielna. Ona nawet sama sobie przygotowuje jajka na śniadanie.
O, proszę.
<chuckles> Tak, wszystko od początku, oprócz tego, że ja zapalam kuchenkę, a ona robi po prostu wszystko. Bierze patelnię, bierze sobie nóż do masła, nakłada sobie masło, potem sobie wbija jajka, potem daje sobie przyprawy, no i ja potem zdejmuję już te jajka też z tej patelni na talerz, ale ona po prostu robi z taką radością, że no ja jej pozwalam na to, żeby ona znajdowała tą swoją drogę.
To jest fantastyczne, co robisz.
Także
Ja naprawdę jestem pełen szacunku dla ciebie, dla twojej postawy, dlatego, że też popatrz, jak teraz rozmawiamy, to pomiędzy twoimi łzami jest ciągle uśmiech, ciągle jesteś, mimo to, a może właśnie dlatego, jesteś radosna. No bo jest nadzieja. No powiedz nam, co dalej, bo skoro jesteś po tej terapii, no i jest to jakiś proces i w tym procesie może być i regres, a potem dalszy postęp.
Tak.
To tak w życiu jest, tak?
Tak. Mhm.
To co teraz? Co dalej?
Co dalej? A więc na końcu terapii dowiedzieliśmy się, że żeby tą terapię kontynuować, potrzebujemy specyficzne narzędzia, które możemy używać w domu, aby kontynuować tą terapię. Okazuje się, że te narzędzia są bardzo kosztowne.
Mhm.
I przez to, że ja po prostu wszystko, co było możliwe w mojej mocy, wkładałam w Amelkę i oczywiście będę zawsze to robić, ale koszty przerastają mnie naprawdę bardzo mocno. Same tylko olejek CBD, na którym ona teraz jest, no to 2 buteleczki na miesiąc nam
Schodzi mniej więcej, starczy.
starcza, a więc te dwie buteleczki, koszt tych dwóch buteleczek jest prawie $600.
Mhm. Sporo.
Plus suplementacja, która też jakby, no suplementacja jest po to, żeby też uspokoić ten system nerwowy, ale też żeby wyleczyć, jeżeli to jest coś związane z jelitami, czy związane z jakimiś zapaleniami w organizmie, no to też jest to właśnie do tego potrzebne i koszt tego jest $650 na miesiąc.
Mhm. Czyli to już jest 1250.
Więc koszta są.
Mhm.
Oprócz tego właśnie te różnego rodzaju sprzęty, ja zakupiłam parę i zastępuję niektóre rzeczy tym, co już mam w domu. Oczywiście to nie jest takie wydajne, jak bym sobie życzyła, ale żeby do momentu, kiedy uda się nam zakupić ten sprzęt, po prostu w dalszym ciągu chciałabym, żeby tego nie przerywać. I tutaj nam jest potrzebny laser czerwony, potrzebny nam jest właśnie ten długopis, o którym mówiłam, tak, który uspokaja ten system sensoryczny. Też jest taka, ja to mówię, taka myszka. Taka myszka, która ona się trzęsie, ale bardzo głęboko przez skórę dochodzi do systemu nerwowego i pomaga właśnie też tą stymulacją.
Mhm.
A więc no, to wszystko jest, okazuje się, bardzo kosztowne.
To jest kosztowne, tak, bo to są specyficzne sprzęty. Nie znajduje się ich na rynku tak od sobie, tylko trzeba je kupić u takich producentów, którzy mają tą technologię bardzo zaawansowaną.
Tak.
Powiedz mi, czy ty masz jakiś pomysł, zrobisz zbiórkę, czy może masz już zbiórkę?
Przygotowałam już zbiórkę, którą się z Wami podzielimy i z głębi serca, <chuckles> z wdzięcznością i podziękowaniem proszę o każdą pomoc.
Marta, Marta, ja już się zadeklarowałem tobie, powiedziałem, że ja przeznaczę z tych moich miesięcznych donacji, które otrzymuję, przez kolejny miesiąc to wszystko będzie na pomoc Amelce ode mnie, ale też proszę was, ja na tym kanale, jeśli czujecie ten odruch serca i widzicie tą wspaniałą kobietę i wspaniałą dziewczynkę, to po prostu jeśli byście się chcieli dołożyć, to i ja, i pewnie Marta, jak i sama Amelka będą wam ogromnie wdzięczne.
<chuckles> Ogromnie wdzięczni.
Już pokazaliście, co potraficie, już pokazaliście, już daliście nam taki wielki prezent, że my mogłyśmy po prostu zobaczyć, że to jest możliwe, że ta nadzieja nie umarła. I to chyba najpiękniejsze, co mogło się przytrafić, dlatego że ja naprawdę już straciłam nadzieję. A to pokazało mi, że jest szansa na to, żeby jej pomóc, że jest szansa na to, żeby ona mogła normalnie funkcjonować, być szczęśliwa, mówić, śpiewać, tańczyć, rozkładać swoje skrzydła i lecieć tam, gdzie jest jej droga.
Na pewno. Ja jestem tego pewien, Marta. Nie tylko mam nadzieję, ja jestem tego pewien, wiem, że mamy ogromne serca.
<laughs>
Powiem ci, że też chciałbym, żebyśmy byli razem z tobą i z Amelką przez ten czas, kiedy będziemy patrzeć na to, jak Amelka się rozwija i też od czasu do czasu widzowie pokazywać wam ten postęp. Chciałbym, takie marzenie mam małe i puszczę je sobie, że pewnie znajdziecie się w takim momencie, w którym będziemy chcieli się tym podzielić z wami, drodzy widzowie. Poproszę wtedy Martę, żeby zrobiła jakieś klipy, filmy i pokażemy wam, jaki jest ten rozwój Amelki.
Z wielką przyjemnością. <laughs>
Marta, w czym jeszcze ci możemy pomóc? Modlitwa?
Modlitwa, energie, energie uzdrawiające, dobre myśli.
Medytacja?
Dzielenie się tą historią z innymi.
To do ciebie wysyłamy dzisiaj. Marta, bardzo ci dziękuję za spotkanie, za to, że chciałaś przyjść i opowiedzieć o tym, bo to nie jest dla ciebie łatwe, wiem.
Dziękuję.
Kiedy się spotykaliśmy tête-à-tête, to przynajmniej mogłem cię przytulić, ale teraz ci wysyłam dużo energii, dużo dobrej energii.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie, Zygi, ty jesteś po prostu kochany.
Ty też.
<laughs> Dziękuję.
Amelka, pa, trzymaj się. Marta, do następnego razu. My będziemy ciągle w kontakcie. Drodzy widzowie, dziękuję wam, że chcieliście obejrzeć.
Dziękuję serdecznie.
Trzymajcie się.
Przytulam was wszystkich, przesyłam dużo miłości, dużo cudownej energii, w podziękowaniu, z wdzięcznością.
Trzymaj się. Cześć.
Dziękuję. Pa, pa.
Pa.